Ludzie z misją. Poznaj historię gdańskich społeczników.
Pani Aniu, tak szczerze mówiąc, to ja myślałam, że pani mi tutaj jakąś broszkę z włóczki pięknej pokaże, taką jesienno-wiosenną, że przyjdzie pani w jakimś takim właśnie kolorowym stroju, ale tutaj, no nie powiem, że się zawiodłam, natomiast trochę się zdziwiłam.
No, staram się do pracy ubierać tak, żeby mi było wygodnie, a jednak te szydełkowe rzeczy to takie są trochę bardziej ekstrawaganckie, są trochę ażurowe, więc może nie w każdych okolicznościach są okej, ale zawsze coś mam swojego. Na przykład dzisiaj w pracy mam ręcznie robioną torebkę. I teraz właściwie robię wszystko. Takie rzeczy dla domu, czyli firanki, koc w tej chwili robię, osłonki na doniczki, serwety na stół, obrusy takie.
A koleżankom z pracy też pani robi jakieś elementy biżuterii na przykład?
Tak, kiedyś robiłam, wiele koleżanek moich miało kolczyki, na przykład z Mikołajami, które bardzo się podobały, były noszone w okresie świąt. Braknie mi czasu, żeby głowa pełna pomysłów i ciągle coś bym chciała, coś bym chciała, więc to tak, ale tak, ale oczywiście, że robię.
No właśnie, tutaj ten czas jest takim kluczem właściwie, bo to jest pracochłonne, o czym pani mówi. Pani praca chyba nie jest od do, prawda?
Staram się, żeby ubrać ją jednak w ramy czasowe, bo to też sprzyja takiej higienie pracy. Jeżeli ja mam czas na pracę, na swoich podopiecznych, a po południu mam czas dla siebie i w ten sposób się też relaksuję. Siadam sobie do szydełka, liczę oczka, moje myśli odchodzą od problemów moich podopiecznych i wtedy jestem w stanie się zrelaksować i przejść do następnej rzeczy, tak? Czyli na przykład wymyślić co na kolację, być taką już zupełnie oderwaną, więc to jest bardzo ważne, ta higiena pracy, którą staram się zachowywać.
Lubi pani też czytać książki, to ja zapytam od razu, jakie?
No właśnie psychologiczne, ponieważ nie jestem z wykształcenia psychologiem, więc a ta wiedza psychologiczna jest mi bardzo na co dzień potrzebna, to ja sobie tutaj powiększam tą swoją wiedzę właśnie poprzez czytanie różnych książek. Powiem, że to mi się dużo przydaje w, w życiu zawodowym.
Pani historia z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Rodzinie w Gdańsku tak się najpierw zaczęła, później się na chwilę skończyła, później były powroty. Proszę o tym opowiedzieć, bo to jest ciekawe, co tak naprawdę sprawiło, że no, gdzieś ten MOPR w pani głowie funkcjonował, mimo że z przerwą.
Ja poszłam na szkołę pracowników socjalnych, zaciągnęła mnie właściwie koleżanka, to nie było jakieś moje, e, moja wizja. Później nie pracowałam w zawodzie, e, w międzyczasie poszłam na studia, tutaj na, do, na, studiowałam na Wydziale Prawa i Administracji i tak pomyślałam, e, w momencie, kiedy pracowałam w pracowni z bursztynem, to pomyślałam, że dlaczego by nie M O P R i spróbowałam, złożyłam podanie i zostałam przyjęta. To było jeszcze w czasach takich przedinternetowych, więc to wszystko było na kartce. Później, jak uzyskałam dyplom na Wydziale Prawa i Administracji, to pomyślałam, że spróbuję się w czymś innym.
No i rzeczywiście spróbowałam, ale ta praca za biurkiem mi nie pasowała, zawsze tęskniłam do kontaktu z ludźmi. I w momencie, kiedy koleżanki moje dowiedziały się, że ja właściwie poszukuję pracy, stwierdziły, że tutaj jest wolne miejsce, chodź Ania. I przyszłam, jestem i zostałam do dzisiaj.
Nie wahała się Pani skorzystać z tego powtórnego zaproszenia.
Nie, bo też to było dla mnie bardzo miłe, że, że ludzie mnie chcieli, tak, że pomyśleli o mnie, czyli dobrze musiało im się ze mną pracować, więc to było dla mnie bardzo miłe i sympatyczne. No i praca, którą już trochę znałam.
Pani Aniu, czy to było tak, że Pani się, nie wiem, któregoś dnia obudziła? Oczywiście się śmieję troszeczkę, bo to się jednak zaczyna gdzieś w młodości nasze pewne zainteresowania, tak przynajmniej mi się wydaje, takie zawodowe, ale szukam takiego momentu, w którym Pani sobie zdała sprawę, że ta praca dla innych, bo to jest takie praca cały czas z człowiekiem, ale myśląc nie o sobie, a raczej o tym drugim człowieku, że to jest ta Pani droga zawodowa.
Praca dla, z drugim człowiekiem i dla drugiego człowieka jest przyjemna i to, że my mamy taką pracę polegającą na pomaganiu, jesteśmy zawodowymi pomagaczami, to wydaje mi się, że to jest łączenie dwóch rzeczy w jednym, czyli mogę pracować, zarabiać na życie, a także brać dużo satysfakcji, bo pomaganie daje nam dużo satysfakcji, bardzo buduje nasze też poczucie sprawczości. To bardzo dobre dla każdego, no i dla dwóch stron, czyli ktoś jest zadowolony, że, że dostał pomoc, a ja jestem zadowolona, że mogłam pomóc. To jest takie miłe, po prostu miła praca. I jak jeszcze tutaj dodać ten fajny zespół, z którym pracuję, no to po prostu tak jakby nie, nie, to, nie te realia, te inne takie, zarówno system, który jeszcze wymaga wielu, wielu rzeczy udoskonalenia i, i niskie wynagrodzenie, to jest po prostu dwa w jednym. Ja nie wiem, czy w innej pracy bym w ogóle mogła coś sobie takiego wymarzyć, żeby był fajny zespół ludzi empatycznych, cierpliwych, e, wrażliwych, dobrych i do tego jeszcze właśnie można innym pomagać, i zwłaszcza dzieciom, bo ja właściwie to dziecko to jest gdzieś zawsze w centrum mojego myślenia, dziecko jest najważniejsze. I to, że przychodzi taka osoba jak ja z zewnątrz, e, czuwa nad tym dzieckiem, ono ma tą świadomość, może pewne rzeczy zauważyć. Z boku to też pewne rzeczy inaczej wyglądają, więc może zwrócić uwagę. To jest, uważam, bardzo cenne i myślę, że, że bardzo potrzebne.
Pani zajmuje się pieczą zastępczą w MOPR-ze. Czyli na czym polega Pani praca?
Wykonuję funkcję koordynatora rodzinnej pieczy zastępczej, czyli współpracuję z rodzinami zastępczymi, pomagam im w wychowywaniu tych dzieci w ten sposób, że staram się zaspokajać ich potrzeby, które są naturalne, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi w pieczy zastępczej, tak? Czyli na początku tłumaczę, jak to jest, co, z czym to się wiąże, na czym polega ta piecza zastępcza, co teraz będzie się działo. Tłumaczę też dzieciom, jeżeli oczywiście ich wiek pozwala na zrozumienie tych wszystkich rzeczy.
Później towarzyszę im właściwie, bo główny ciężar wychowania dziecka leży na rodzicu zastępczym, ale ja jestem po to, żeby go wspierać w trudnych momentach, wspierać go w prawidłowym wykonywaniu funkcji, a w momencie, kiedy widzę jakieś nieprawidłowości, to żeby też zaproponować zmiany, żeby dać sygnał, coś tu jest nie tak, może zmieńmy, może inaczej. Często to jest, też moja praca polega na tym, żeby po prostu kogoś wysłuchać, bo mu jest trudno. Są rzeczy, na które nikt nie ma wpływu, które się dzieją poza nami i nie możemy ich zmienić, a w momencie, kiedy jest ktoś, kto zrozumie, to jest łatwiej po prostu. Często są to łzy, często się pośmiejemy. Jest bardzo, bardzo różnie. Natomiast zawsze staram się być pomocna. Czasem trzeba pomóc gdzieś zadzwonić, gdzieś pomóc w zmianie, zmienić na przykład mieszkanie. Czasem trzeba pomóc załatwić szkołę. No to są przeróżne sprawy, czasem drobne. Dla mnie to jest czasem tylko, tylko gdzieś telefon, tak? I przedstawienie sytuacji, muszę powiedzieć, na czym, o co chodzi i w ten sposób na przykład wyręczam rodzinę zastępczą, dla której to jest trudność, ale dla niej już jest wsparcie. Więc to są rzeczy i duże, i małe. Trudno mi teraz wszystkie wymienić, ale jest na pewno łatwiej rodzinie zastępczej. No i czuwam gdzieś nad tym dobrem dziecka, czyli zawsze badam, czy jemu jest tam w porządku. To nie musi być ideał. My nie wymagamy naprawdę od rodziców zastępczych jakichś ideałów, ale to musi być tak, żeby ono miało lepiej, żeby ono odzyskało wiarę w dorosłego, którą straciło, bo gdzieś zostało porzucone po drodze. Towarzyszę też, właśnie to jest najtrudniejsze, towarzyszę dzieciom w ich emocjach. Dzieci zawsze mają, mają taką nadzieję, że ten rodzic poukłada sobie życie i go weźmie z powrotem. Te dzieci bardzo długo mają taką nadzieję. Towarzyszenie im w tych rozczarowaniach, w tych, tych trudnych emocjach, tym jak one nie uzyskują od rodziców tego, co by chcieli, to jest chyba najtrudniejsze, jedna z najtrudniejszych rzeczy w tej pracy.
Tak jak wcześniej rozmawiałyśmy o takich superlatywach trochę pracy w tym zawodzie, a tutaj odsłania Pani jednak takie czarne, smutniejsze karty.
Mamy do czynienia z dzieckiem skrzywdzonym. Chciałam tylko uściślić, że ja nie wykonuję pracy stricte psychologicznej. Ja tylko na początek potrzebuję tej wiedzy, żeby rozeznać w potrzebach dziecka. Mamy tutaj tak fajnie ułożoną teraz pracę, bo ja mam porównanie w dwa tysiące szóstym roku, jak przyszłam tutaj do pracy, to miałam sto dwadzieścia środowisk pod swoją opieką.
I zajmowałam się praktycznie wszystkim. Od umieszczania dzieci, od oceny kandydatów na rodziców zastępczych, poprzez wszystkie, wszystko to, co się dzieje w trakcie trwania, aż do dorosłego wychowanka, który miał dwadzieścia pięć lat i opuszczał pieczę. Kończyliśmy program usamodzielnienia, robiliśmy takie podsumowanie, więc całe spektrum. Natomiast teraz mamy o tyle fajnie, że jest zespół psychologów, którzy są dla nas i dla rodzin zastępczych wsparciem ogromnym. Każda rodzina zastępcza ma przypisanego psychologa, na którego pomoc może liczyć. On też rozmawia z dziećmi, więc to jest duże wsparcie. Mnie jest potrzebna ta moja wiedza, żeby właśnie rozeznać potrzeby. No a emocjonalnie te dzieci, uważamy, że dzieci, wszystkie dzieci z pieczy powinny uczestniczyć w psychoterapii. I to rzeczywiście fajnie się dzieje, bo teraz na przykład dzięki pieniądzom z miasta mogliśmy zakupić na wolnym rynku taką terapię. To jest duże wsparcie.
Jak już rozmawiamy o takiej emocjonalności, mówiła Pani o dzieciach, a ja zapytam też o Pani emocje. Chodzi mi o to, gdzie jest ta taka granica, no bo Pani jest kimś ważnym w życiu tych dzieci, w ogóle w życiu rodzin zastępczych. Jak pracować z taką rodziną, nawiązać relację możliwie jak najbliższą, ale jednak zachować profesjonalizm?
Ja wchodząc do rodziny zastępczej przede wszystkim tłumaczę moją rolę i moją funkcję i myślę, że umawiamy sobie wtedy zasady współpracy i to od razu ma takie właśnie, ubieram tą współpracę w pewne granice i wszyscy wiemy, kiedy się coś zaczyna, a gdzie kończy. Jest też tak, że musimy się poznać. Musi upłynąć ten czas. Czasem trzeba właśnie cierpliwie przeczekać, przeczekać, aż się nauczymy się siebie po prostu. Ja mam akurat chyba szczęście, że współpracuję z, rodzin, z ludźmi, którzy w większości są bardzo otwarci i szczerze opowiadają też o swoich rzeczach takich, które może nie mają znaczenia dla pieczy czy dla sprawowania tej funkcji, ale chętnie się ze mną tym dzielą. Natomiast najtrudniejsze to są chyba emocje dzieci. I ja tutaj mam dużą rolę do spełnienia, tak, żeby im pomóc wytrzymać te emocje, te trudne emocje, żeby się udało, bo ja zawsze mówię, że gramy do jednej bramki, yy, mamy wspólny cel i to samo jest naszym yy, zadaniem i dlatego też chcę, żeby mnie postrzegali jako sojusznika.
A trudne momenty, Pani Aniu? Tak jak sobie Pani przypomina. Nie mówię o tym, żeby posługiwać się imionami, nazwiskami czy konkretnymi rodzinami, ale bardziej sytuacjami, w których Pani, z którymi Pani się musiała zmierzyć, no i później one jakieś piętno w Pani, nie wiem, psychice, w życiu odcisnęły. Było coś takiego?
Trudny taki moment, który za, na zawsze za, y, będę pamiętać, to taka mama, która zrzekła się praw rodzicielskich do swoich córek, żeby one poszły do adopcji. I to było takie, zawsze się cieszymy z takich sytuacji, kiedy dzieci idą do adopcji, bo to jest dla nich takie, taka szansa na życie w jak najlepszym komforcie. A tutaj to była taka właśnie radość przez łzy, ponieważ ta mama była dobrą mamą. Była bardzo opiekuńcza, była bardzo wrażliwa na te dzieci. Ona dobrze znała, jak przychodziła na kontakt, bo dzieci były w rodzinie zawodowej, to dobrze wiedziała, co im się spodoba. Była dużo wcześniej, żeby zawsze to ona czekała na, na, na dzieci, nigdy nie było odwrotnie. Zawsze wiedziała, co wypytać, wyprzytulała je. To była ciepła, kochająca kobieta. Ale życie jej się tak ułożyło, że nie mogła samodzielnie wychowywać dzieci, a nie miała wsparcia od bliższej, dalszej rodziny. I ta świadomość, że gdyby ona miała to wsparcie, to tak się ta historia nie musiała skończyć. To była bardzo trudna. Później ja też tej starszej dziewczynce musiałam wytłumaczyć, dlaczego mama tak zadecydowała. Było, dzieliłam emocje tego dziecka i to jest najtrudniejsze właśnie, ten płacz dzieci, rozczarowanie, niezrozumienie, ciągłe na- nadzieje, że będą z rodzicami. Też takie sytuacje są bardzo trudne, jak zorientuję się, że dziecko w jakiś sposób jest krzywdzone, bo to nie tak miało być. My umieszczamy dzieci w pieczy zastępczej, żeby one miały lepiej, żeby ich los się poprawił. A w momencie, kiedy spotyka ich jakaś krzywda, kiedy dzieje im się czy przemoc, czy, czy niesprawiedliwość, no to też taką mam złość, ponieważ y, złość na rodziców, na system, na... taka się rozkłada ta złość, tak? Miałam w tym roku nawet taką sytuację i ja, ja powiedziałam tej pani, że jestem rozczarowana, że wolałabym, żeby mi opowiedziała, tak? No ale wiemy, że przemoc ma bardzo silne mechanizmy, działa w takich mackach, które wikłają bardzo rodzinę, członków rodziny. Wtedy ten system rodzinny wygląda zupełnie inaczej.
To może o satysfakcji w takim razie porozmawiamy. Ja zawsze jak tak patrzę z takiego oddalenia na pracownika socjalnego, to widzę właśnie taki po pierwsze wachlarz emocji rozmaity, a po drugie właśnie takie różne strony tej pracy.
Tak, satysfakcja jest ogromna, bo mogę pomóc i to już jest samo w sobie źródłem satysfakcji. I to, że ktoś ma mnie jako tego pomagacza zawodowego, to też jest wspaniałe.
Ponieważ no, wiele ludzi teraz jest samotnych. Obserwujemy w ogóle społecznie taki, taki kryzys rodziny, kryzys rodziny wielopokoleniowej. Ja, ja obserwuję, że te pokolenia nie potrafią ze sobą współgrać, sobie pomagać, interweniować w pewnym momencie, bo gdyby tak było, to my byśmy mieli mniej pracy i mniej dzieci w pieczy zastępczej, gdyby ta rodzina była taka pomagająca sobie, po prostu wspierająca. Satysfakcja jest też, że mogę robić coś dobrego i też myślę, że to jest fajne w tej pracy, że mało pracy jest takich, mało zawodów takich, gdzie mój poziom satysfakcji jest taki bardzo też ode mnie uzależniony, tak? Bo to, to jest po pierwsze, co ja mogę zrobić dla danej rodziny, dla danego dziecka, a po drugie to jest to, jak ja to postrzegam. Bo ja też nie mogę brać poczucia winy na siebie, bo ta wina zawsze jest, jeżeli coś się złego dzieje, to wina jest wielu osób, tak? Bo tutaj my jesteśmy tylko elementem jakimś w, w trybie, a to kto inny zazwyczaj rozkłada karty.
Dostała Pani kiedyś jakąś laurkę od swojego podopiecznego?
Dostałam, może nie laurkę, w tym roku dostałam wafelka od chłopca, który naprawdę prawie nic nie ma. I ten wafelek był takim, on też nie umie dziękować. My nad tym pracujemy jeszcze. Natomiast ten wafelek to było takie dla mnie bardzo wzruszające, bo nigdy, nigdy od niego właśnie to nie jest tak, w niektórych rodzinach to jest takie naturalne, że się na przykład tam czymś, jakimś cukiereczkiem ktoś częstuje, natomiast tutaj nie. I ten wafelek to był taki dowód wdzięczności jego dla, dla mnie. Ja myślałam, że sobie ten wafelek w ogóle w ramki oprawię i gdzieś położę, ale nie. Z moją koleżanką na w kolejnym dniu zjadłyśmy to przy kawie, poczęstowałam ją i celebrowałyśmy tego chłopca, jego sytuację, mówiąc o nim przy tym wafelku. To było naprawdę takie ciepłe i wspaniałe.
Porozmawiamy jeszcze o tym czasie po pracy, bo mówiła Pani o włóczce, mówiła Pani o książkach. Idzie jesień, kwiaty są inne, chociaż jest ich coraz mniej, a Pani lubi kwiaty.
Ja lubię kwiaty, no niestety w ogrodzie nie mam okazji popracować, bo mieszkam w bloku, ale mam dużo kwiatów i, i to też to są takie trochę, trochę moi podopieczni. Jak przychodzę, to patrzę, któremu brakuje wody, co, czy nie choruje. Zwiększam swoją wiedzę na temat kwiatów w internecie. Kiedyś z nimi rozmawiałam, a teraz to tak chyba sobie bez słów one wiedzą, że ja tam przyjdę <laughs> i, i docenię każdy, każdy nowy kwiatuszek, który się pojawił. No i ta włóczka, szydełko, druty, teraz jest bardzo dużo szydełka. Liczenie oczek bardzo odstresowuje. Polecam każdemu, to jest wspaniała sprawa, bo nie tylko, że można policzyć, czyli takie stosować techniki relaksacyjne, ale też później z tego jest efekt. Coś z tego jest, to nie zostaje tak proste liczenie, tak?
Nie wiem, co bym miała robić, gdyby mi tego zabrakło. To jest coś, co naprawdę bardzo mi pomaga też w sferze zawodowej, radzenia sobie z emocjami, z uczuciami.
Fajnie Pani powiedziała o kwiatach jako swoich podopiecznych, czyli jest taka naturalna potrzeba właśnie niesienia tej pomocy, no może przy kwiatach nie do końca, ale jednak nazywania nie tylko osób, ale również choćby kwiatów podopiecznymi.
Tak, bo to są istoty żywe. Ja nawet mogę taką w formie takiej anegdoty opowiedzieć, jak tutaj byłam w dwa tysiące dziesiątym roku, jeszcze nie było nas tutaj na, na Leczkowa, ale właśnie jak wróciłam do tej pracy ponownie, do pokoju, który, gdzie było moje biurko i w pokoju na oknie stał taki kwiatek w pękniętej doniczce. On był bardzo marny, tam tylko łodyżka była i kilka listków. Spytałam się koleżanki, co mu jest, a ona mówi, że to on jest do wyrzucenia. No to ja stwierdziłam, że wyrzucić to zawsze można, ja mu dam drugą szansę. Zaopiekowałam się nim. On dzisiaj, trzynaście lat później, stoi u mnie na oknie, jest moją chlubą, dumą. Dziękuję mi przez prawie cały rok kwiatami pięknymi, bo to jest hibiskus. Jego kwiaty kwitną tylko jeden, dwa dni, przekwitają bardzo szybko, ale on jest, ma tyle, jest ciągle obsypany tymi kwiatami, ciągle są nowe pączki, więc on naprawdę się tak odwdzięcza. Ja się śmieję trochę, że go wzięłam w rodzinę zastępczą, ale to jest taki przykład, że, że naprawdę to są istoty żywe również.
Chcesz poznać historię gdańskich społeczników? Wejdź na stronę ludzie z misją kropka p l.